Cześć, to znowu ja, mówi Szymek. W tym tutorialu jest taka następująca interesująca rzecz. Mianowicie program zyskał aktualizację, ponieważ jest to wersja beta. Mogli dużo zrobić, jeśli chodzi o włosy. To, to ja będę wam pokazywał, jak będę modelował włosy. Zrobiłem sobie coś takiego jak e, osobny poligon, po angielsku nazywa się to hair transplant. Dlatego, że tutaj włosy będę do tego potrzebował. I chcę coś takiego zrobić, ale e, trzeba będzie do zakładki cząsteczki wejść. Hair. Włączymy sobie hair, włosy. Jestem ciekaw, jak w tej wersji to będzie funkcjonowało. E, ale nie włączyliśmy e, cycles render. O jejku, ja nie użyłem tej opcji. Włączę sobie Branch Path Tracing. Kurde, czemu mi U S B szwankuje? Czemu mi się, czemu mi tutaj szwankuje? Dlatego, że powinienem to zrobić potem. A muszę sprawdzić, czy, moi drodzy, nie włączyłem czegoś. Device Manager. Bo Windows, jak macie... Ach, moje psy szczekają. W Windowsie trzeba wyłączyć opcję oszczędzania energii. A ja to za chwilę do was wrócę, tylko muszę sprawdzić, czy mi się coś nie psuje w komputerze. Nie, no nie wygląda na to. Panel sterowania. Sprawdzę, czy czegoś niechcący nie wyłączyłem. No, selektywne zawieszenie jest wyłączone. Bo mam dysk zewnętrzny, ale czasami to się wyłącza. Dobra, nieważne, bo muszę się skupić na tym, na tym topiku, moim temacie. Na chwilę może wyłączę to, bo może jak używam programu do grafiki trzy D, to obciążam e, e, U S B, jak wykonuję takie operacje poważniejsze, to mam włączone. Eee, dobra, nie zostawię procesor, kartę graficzną, bo będziemy musieli sprawdzić w widoku trzy D ustawienia związane z włosami.
Dobra. Hair Dynamics nas nie interesuje. Na pewno trzeba będzie zwrócić. Segmenty to interpolacja włosów, moi drodzy. Od razu wam mówię. E, następnie muszę sobie wejść Particle Edit. Tu mamy punkty, co przesuwamy. A tu mamy końcówki włosów. Tu przesuwamy segmenty pędzlem, tu końcówki włosów, a tu korzeń. Całe włosy. Nie powinienem operacji undo stosować. Dam opcję revert, bo wtedy on kasuje poprzednią operację. Dobra, teraz będę musiał, moi drodzy, ee, dać na chwilę, to z tego wyjdę. Aha, bo nie mogę na razie dokonywać zmian. Trzeba tak zrobić, ponieważ e, trzeba, można dalej edytować włosy następnie. Numer włosów sobie zwiększę. To chyba i tak jest dużo, powiem wam. Children. Interpolated Simple. Następnie, moi drodzy, muszę sprawdzić Viewport Display. Render. Tu są, jaka jest interpolacja w renderze. Steps to jest ilość kroków, jak z tą interpolacją. Trzeba sprawdzić. Szczotkę sobie wezmę. Ach, Szymon, co ty robisz, chłopcze? Wielkość pędzla. Trzeba sprawdzić radius. Radius czy radius. Sorry, moi drodzy, jeśli nie wymawiam po angielsku słowa radius tak jak należy. Czemu nie pokazuje w widoku tym? Aha. No, interpolacja wygląda e, nie do końca tak, jak powinna być. Sprawdzam, jak z tą interpolacją, bo dałem tylko trzy punkty. Dam e, pięć kroków. Hmm. Dlaczego mi nie pojawia się... E, dlaczego mi tylko to pokazuje? Aha, tutaj! Tu jeszcze trzeba sprawdzić, moi drodzy. Tu jest interpolacja, jak ma renderować, a tu pokazuję wam w widoku trzy D. Ja sobie to zapiszę.
Bo mamy też do przycinania włosy, ale póki co na razie chciałbym się skupić na tym, żeby go uczesać. Na niektóre rzeczy musicie zwrócić uwagę. Jeszcze chciałem wam o czymś powiedzieć, już pokazuję. Aha. Tu się pojawia jedno ale. To trzeba byłoby w takim razie schować. Ciekaw jestem, jak to będzie w renderze wyglądać. Możecie hair transplant zmniejszyć. Dzięki temu poligon nie będzie widoczny. Ale fajnie to wygląda w, w viewporcie. Jak macie silny komputer, to tym bardziej polecam. Mm, tutaj trzeba będzie wejść i przypisać materiał do włosów, shading, e, object, e, add shader, hair B S D F. Mm, Okej. Obym tylko nie popełnił błędu, ale nie sądzę, bo mamy ten obiekt zaznaczony, więc muszę przejść tu. A to co? Co my tu mamy? Nie, dlaczego mi się tu pojawiło to? Aha, bo mam osobny poligon. W porządku. Ale nie dałem nowego materiału. Hair... Kurde, niedobrze, moi drodzy. Muszę jeszcze raz przypisać materiał. Skin. No i cóż, i trzeba będzie dodać. To odłączę. Add shader, hair B S D F. Mm, czy ja dobrze robię? Chyba tak. O nie. Musicie w tą stronę bardziej. Roughness. Ojejku, jak te psy się kręcą. Zastanawiam się, czy nie połączyć tego z tym. Nie, chyba się tak nie da. Ale ciekawe. Ciekawe, czy mogę to z tym połączyć, ale chyba nie bardzo.
Ledwie widać. Ledwie widać. Transmission. Mm, w tym wypadku... Mm, dlaczego to mi tak pokazuje? Jakoś tak dziwnie. Reflection. Zostawię tą opcję. Teraz trzeba, moi drodzy, sprawdzić, jak to w praktyce wygląda. Chyba mam przypisany materiał do włosów. Hmm, czemu mi to nie widać w viewporcie? Aha. Jejku, czemu U S B mi się... Wiecie co, muszę się skupić na jedną rzecz, nad jedną rzeczą. A, musiałem odłączyć. Jejku, no czemu to mi tak pokazuje? Bo jeszcze muszę inne pędzle omówić. Hide unselected. Ach, rozumiem. Tutaj nie przypisałem, moi drodzy. To moja wina, przepraszam. Nie zwróciłem na ten szczegół uwagi. Tak, mamy kolor i materiał do włosów, poprawną interpolację. Następnie przejdziemy sobie teraz do grubości włosów, moi drodzy. Oby tylko dało się edytować. Tutaj trzeba wejść na to, bo nadal można grubość włosów, moi drodzy, definiować. Co to jest to parting? Interesujące. Dobra, render amount, e, display amount. O, fajne. Ja sobie dam mniej, ale tutaj będziecie więcej włosów mogli renderować. Parting, clumping, mm, hair shape, e, wierzchołek, grubość wierzchołka dam zero przecinek zero dwa, e, diameter root, grubość korzenia. Teraz będziemy robili test renderowania za pomocą karty graficznej. Show Hidden Objects. Oby tylko O B S Studio nie ucierpiał na tym. Już wam pokażę, czemu chcę kartę graficzną użyć do tego, bo mam e, dość dużo pamięci. Ta karta graficzna ma sześć gigabajtów wideo RAM, to nie powinna ucierpieć. Dlatego y, odznaczę procesor z tego względu, aby nie obciążać programu do nagrywania wideo.
No i dobra, teraz sobie ustawię, zapiszę to. E, dam revert. O co chodzi z tą opcją? Kasuje nam operacje poprzednie i cofanie. Nie można dodać undo. Czasami jest to przydatne. Dobra, dam sobie na rozdzielczość. dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt na tysiąc siedemset czternaście, jak chce ktoś z was tapetę do YouTube'a dać. Aha, trzeba będzie denoising włączyć. Open Image Denoise. Bardzo, bardzo fajne. Następnie performance dam fixed na cztery. Chociaż do karty graficznej ja nie wiem, jak to się będzie odnosiło. Użyłem opcji Branch Path Tracing, bo to fajnie odszumia. To fajnie odszumia, e, jak macie wewnątrz pomieszczenia postacie, nie ma w ogóle potem szumów. Jak używacie sztucznego światła, e, to Open Image wam też fajnie usuwa e, pozostałości naleciałości o szumach. Dobra, render image. Zobaczymy, jak karta graficzna poradzi sobie. Nie mam co do tego pewności, ale muszę spróbować. Może nie będzie tak źle. No sam jestem, moi drodzy, ciekaw. Nie wiadomo, czy O B S Studio nie będzie mi dźwięku przerywanego. A, wiem, dlaczego tak się zrobiło. E, kamery nie ustawiłem. Median point. O, muszę przyciągnąć to do obiektu. Sorry, moi drodzy, nie zwróćcie na to uwagę. Ale aby było wiadomo, jak będę renderował, to włączę sobie na widok animation. A, do diaska krzywo. Sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Dobra, nie jest źle. Ale fajnie wygląda to. Podoba mi się, jak się w tej wersji pracuje. Dobra, teraz to powinno widać w widoku renderu. Dajcie mi chwilę, jeszcze nie skończyłem tutorialu. Muszę wam pokazać, jak to w czasie rzeczywistym, jak to w najnowszej wersji szybko będzie renderować się. Większość pewnie z was ma lepszy komputer niż ja, bo ja używam komputera, no niestety, no sześcioletniego. Jak to wygląda? No nie jest najgorzej, powiem wam.
Mogłoby być lepiej. Tutaj się trochę przyczepić mogę do interpolacji włosów, ale nie dodałem Subdivision Surface. Też za dużo tego. Włosy dziwnie się trochę renderują z uwagi na to, że odszumiacz włączyłem. Trzeba byłoby niektóre wartości zmniejszyć, ale generalnie mówiąc nie jest źle. To byłoby na tyle. W takim razie życzę wam miłego dnia. Zapomniałem poligon wygładzić. Shade Smooth. No i tutaj co jest? Dlaczego mi nie pokazuje tutaj? Nie. Co jest grane? Aha, bo w trybie edycji wygląda to inaczej. Tu, tu trzeba wejść. No, a, dlaczego aż tyle? A, czyli można na sto pięćdziesiąt pięć dodać. Shift S. Ojejku, czemu on mi tak dziwnie przybliża? To wtedy trzeba to włączyć i wtedy wam się lepiej będzie widok przybliżał. Muszę sprawdzić, moi drodzy, jak w widoku trzy D tu się włączy to. Wam nie pokażę e, preview, bo to jest podgląd, ale w widoku renderu więcej wam pokażę, dlatego że ja tak specjalnie ustawiłem, żeby w widoku było tyle włosów, a nie więcej, bo by mi wtedy komputer mocno obciążało. Aha, zapomniałem o czymś. Kolejna sprawa. Wybaczcie, moi drodzy, kompletnie o tym zapomniałem. Nie dokończyłem tego tutorialu. Eee, Particle Edit. Można jeszcze fajnie włosy przycinać. Cut. Ja cię kręcę. No i można byłoby też opcję z lokami użyć. Kompletnie, moi drodzy, o tym zapomniałem. Teraz godzina jest trzecia. Za niedługo do roboty muszę iść. Mm, climbing. King to jest chyba to, że można efekty fajne użyć do włosów. Wave to są fale. Curl to są loki. No to mi się też podoba. No nie no, spoko, nawet fajnie to wygląda. Mm. Braidy to są warkocze.
Warkocze też mógłbym sprawdzić. Interesujące, zostawię loki. Chciałbym jeszcze raz sprawdzić, moi drodzy, podgląd. To nie powinno się długo renderować. Ale jestem ciekaw, ja nie mogę. Trochę wygładziłem poligon, ale nie ustawiłem sobie opcji podszumiaczu, dlatego mi takie lekko zamazane włosy pokazywał. O, ciekawie to wygląda, już trochę lepiej. No, ładnie, ładnie, podoba mi się to, ale tu jest jedno ale. Widzicie to? Musicie poczekać, aż wasz odszumiacz dokończy renderowanie. Ale generalnie mówiąc nie jest źle, ale nie zostawiałem modyfikatora Subdivision Surface tu. Na szczęście to jest osobny poligon, a tu jest osobny, to nie miałoby to wpływu na ten główny poligon. No to dobra, to chyba byłoby na tyle i życzę wam miłego dnia. A, jak, a jakbym za mało o tym mówił, to dajcie mi znać, jeśli coś pominąłem, bo nie omawiałem jeszcze Dynamics, dynamiki włosów nie omawiałem, bo uważam to za niekonieczne, niepotrzebne, ale zapomniałem dodać, że oni usprawnili kolizję włosów, że, on, że jest lepsza interakcja y, obiektów typu włosy z obiektami typu poligon. Lep, lepsze, lepiej to dopracowali, bo oglądam prezentację programu Blender dwa dziewięćdziesiąt kropka zero kropka jeden. Musicie sprawdzić, ale tam była prezentacja, że oni poprawili symulację włosów, że włosy lepiej na obiekt opadają. No to żegnam się z wami.